Jan Brzechwa, Hipopotam. Zachwycony jej powabem, hipopotam błagał żabę. Zostań żoną moją. Co tam? Jestem wprawdzie hipopotam. Kilogramów ważę z tysiąc, ale za to mógłbym przysiąc, że wzór męża znajdziesz we mnie i że ze mną żyć przyjemnie. Czuję w sobie wielki zapał, będę ci motylki łapał i na grzbiecie jak w karecie będę woził cię po świecie. A gdy jazda już cię znuży, wrócisz znowu do kałuży. Krótko mówiąc, twoją wolę zawsze chętnie zadowolę. Każdy rozkaz spełnię ściśle. Co ty na to? Heh, właśnie myślę. Dobre chęci twoje cenię. A więc owszem, mam życzenie. Jakie? Powiedz, powiedz szybko, moja żabko, moja rybko, i nie krępuj się zupełnie. Twe życzenie każde spełnię, nawet całkiem niedościgłe. Dobrze, proszę, nawlecz igłę. <laughs>